Wizyta Tomka. Na wyspie Sodur był piękny dzień. Tomek rozmawiał z grubym zawiadowcą o placu budowy na nową szkołę, którą gruby zawiadowca przekazał. Tomek był ciekawy, jak jego przyjaciele sobie radzą. Tymczasem jego przyjaciele byli zajęci przygotowywaniem ziemi. Szkoła jest idealna na tą ziemię, powiedział gruby zawiadowca. Pozwólcie, że pokażę wam boisko do gry w piłkę, zaproponowała pani Joasia. Buster świetnie się bawił, wyrównywając ziemię jak należy. To będzie wspaniałe boisko do piłki nożnej, powiedziała pani Jadzia. Racja, racja, westchnął zawiadowca. Alf z radością kopał rowy fundamentowe pod szkolną bibliotekę. Pani Joasia i gruby zawiadowca znów potwierdzili świetną robotę. A tutaj będzie basen, powiedziała pani Joasia. Wyjaśniła innym, że Olek musi być ostrożny. Oczywiście basen musi mieć bardzo proste ścianę i podłogę. Bardzo proste. Gruby zawiadowca był pod wrażeniem. Wkrótce wizyta grubego zawiadowcy dobiegła końca i z Tomkiem był w drodze do domu. Ale Max się niecierpliwił. Pośpiesz się. Ale Olek nie chciał się śpieszyć. Był zdeterminowany, by kopać ostrożnie. Nagle jego łopata uderzyła w coś strasznie twardego. Co to było? Delikatnie zeskrobał ziemię. Szybciej! Ale znalazłem coś, jęknął Olek. Spójrz. Bzdura! Sapnął Max. To może być ważne, westchnął kierowca Olka. Zadzwonię do pani Joasi, powiedział kierownik. Pani Joasia zadzwoniła po grubego zawiadowcy. A on zadzwonił po ekspertów. Niesamowite, krzyknął ekspert z czerwonymi wąsami. To kość dinosaura. Dinosaura? Spytał Ned. Dinozaury to zwierzęta, które żyły miliony lat temu, wyjaśniła pani Joasia. Ich kości to wszystko? No Olku, powiedział ekspert z brodą. Zastanawiam się, czy wykopiesz dla nas więcej kości. Oczywiście, zawołał uradowany Olek. Wkrótce eksperci oddalili się od miejsca kopania. Olek przesiadł się z łopaty na mniejsze dłuto. Ta praca wymagała delikatnego kopania.
Wkrótce Olek wykopał tyle kości. Aż w końcu wykopał całego dinozaura. Wszyscy wiwatowali. To jest najważniejszy dzień na wyspie Sodur, wyznał gruby zawiadowca. I podziękowania dla delikatnego kopania Olka. Jesteśmy dumni z bycia koparkami, krzyknął Alf. Kierownik zrobił zdjęcie Olkowi i jego odkryciem. Następnego ranka Tomek przywiózł grubego zawiadowcę do domu koparek. Wygląda na to, że mamy tu celebrytę, powiedział zawiadowca. To Olek. Z dinozaurem, sapnął Jacek. Wszyscy byli szczęśliwi. A Olek najbardziej.